Chciałem wam tylko powiedzieć po prostu, że kurwa styczeń, który był, tak narzekacie, był lepszy niż grudzień.
No. Ja nie narzekam.
Bo po prostu nie ćpałem. A! <laughs> Gadamy o wydatkach, widzowie. No, pogadajmy, ile wydałem w grudniu na ćpanie, a ile w styczniu.
No, no. Słuchajcie, witam was serdecznie. Dzisiaj chciałbym wam pokazać, na co mogą, ale nie muszą iść wasze pieniądze i że nie każdemu streamerowi warto je wysyłać. No chyba że go bardzo nie lubicie, to wtedy możecie mu wysyłać pieniędzy jak najwięcej. I obiecuję wam, że to będzie jeden z ostatnich, w najbliższym przynajmniej czasie, vlogów z Robertem Pasutem, gdyż nic nowego nie jest on w stanie wymyśleć, ale jest takim bardzo wdzięcznym obiektem obserwacji i bardzo łatwo komentuje mi się jego poczynania. Słuchajcie, są ludzie, których na pewnym etapie donaty już nawet nie cieszą, a przyjmują je twórcy jako zupełną oczywistość, żeby odpalić streama i po prostu żeby był, bo nie do końca rozumiem formułę, jaką za chwilę zobaczymy, aczkolwiek kiedy ogląda się to na przyspieszeniu, to może być to nawet zabawne. Odkryłem to, gdyż tam Robert mówi coś szokującego. Chciałbym, żebyśmy to razem obejrzeli, ale jednocześnie nie byłem w stanie oglądać tego w normalnym tempie, więc i wy ze mną obejrzycie to na przyspieszeniu, a kiedy będzie właściwy moment, to ja po prostu ten fragment znormalizuję, ale też zobaczycie, jeżeli chodzi o prędkość, ale też zobaczycie dynamikę relacji, jaką łączy Roberta z jego chyba partnerką. To powinno być puszczane na jakichś studiach psychologii, może socjologii, żeby studenci mogli zobaczyć, jak wygląda niewerbalna niechęć wobec osoby.
A ty tylko w McDonaldzie wysiadła, tak?
Nie, lubię też KFC, chciałam do Subwaya.
Tam jest KFC.
No już za późno już wzięłam.
Zobacz, dobre skarpetki.
Już wzięła, bo ona jada tylko w McDonaldzie, ale zobaczcie, jaka jest zadowolona.
Dobre skarpetki No te frytki są zajebiste, bo są takie cieniutkie.
Ale nic nie jest takie zajebiste jak ta pani w urzędzie, co? Zajebista była. Jeszcze bez kolejki mogliśmy.
Widzicie, jaka ona jest zadowolona, ta dziewczyna tutaj?
Się bałem, że im psycha siądzie. To było genialnie. Szybciutko, no.
Szybciutko, tak naprawdę. Od momentu już jakby tam jakby poszliśmy do niej, to szybko. 15 minut dosłownie.
Tutaj Robert odchodzi. <clears throat> Nawet nie spojrzy tutaj na jakieś, bo rozumiem, że oni są na streamie.
O tak, to naprawdę wyjeżdżamy o 6 rano.
Tutaj jest kamera.
6 rano, ruszamy w trasę, rozumiesz?
No dobrze.
Te frytki są dojebane.
Oni mają dobre frytki akurat. Ale mięso tak, jak kiedyś jedliśmy tego burgera Rwala, to taki sobie był.
Aj, nie, nie, nie.
McDonald's i KFC, Drwal i tak dalej.
Dziękuję.
A Robert, zaraz zobaczycie, cały czas donaty przychodzą. A za chwilę też się dowiemy z innego nagrania, na co Robert wydaje pieniądze. I to was nie zdziwi.
Dościa, dawaj sextape'a wypuścimy, kurwa. Ty taki by się obejrzało? Ej, za 100 tysięcy byś nagrała sextape'a ze mną?
A on pyta o sextape'a, nie? Czyli o porno.
Debile nie rozpuścili mi sera. No zobacz.
Jaki dramat, sera nie rozpuścili.
Dosia, a za 200 tysięcy? Sextape'a? Co?
200 tysięcy.
Debile.
Skąd on ma tyle kasy? A, z Freak Fightu. Na przyspieszeniu to jest przezabawne. Jeszcze tutaj facet sam przyspieszył.
Ja ostatnim razem były lepsze frytki. To takie spieczone trochę.
Niespieczone trochę, to są vlogerzy kulinarni. Patrzcie, przyszedł donate.
Co?
No, 8 złotych przyszło, ej. Żadnej reakcji, nic. Nawet Robert nie zwrócił uwagi, żeby chyba odpowiednio przełknąć, czy żeby spojrzeć na te donate.
No pytałam przecież.
Nic.
To dlaczego tak reaguje na tę Arkadię?
Już nie gadam na ten temat, bo się wkurzam, ty mnie podkręcasz, ja się denerwuję, zaraz będę miała zepsuty humor, potem ty będziesz miał zepsuty humor.
No jeszcze zaraz prawda wyjdzie na jaw, dopiero by był problem, co? To dopiero by ci humor się popsuł, co? By się troszkę prawdy wylało. Zobacz, stary, jak się zachowuje. Ja mogę już działać w internecie i zachować się z klasą, kurwa.
A on działa z klasą w internecie.
Daj mi spokój.
Nie wkurwaj mnie. Taki mały burgerek, Boże.
O, beknięcie było. Znaczy, Robert to nawet już żygał na wizji, nie tylko, że nie pokazywał tego, ale było słychać, więc spoko.
Fenomenalne to jest. A jeszcze w przyspieszeniu. Miałem wam tego nie puszczać całego. Zobaczcie, jaki dialog. Normalnie dialog aż wrze między nimi.
Jakiś streamer się zabił podobno. Wjechał na tym, ale był nieznany.
O, teraz zaraz tutaj cofnę troszeczkę, bo tutaj chciałbym, żebyście to posłuchali już w całości. Normalnie, znaczy w normalnej prędkości, tak? Słuchajcie, aż się bałem, że nie włączyłem nagrywania. Tyle gadania byłoby na marne, ale nie, no, nagrywanie jest spoko. Popatrzcie na to.
Jakiś streamer się zabił podobno. Wjechał na tym, ale był nieznany, więc nikogo to nie obchodzi. I dobrze, bo uważam, że trzeba się zabijać, jak jesteś znany.
No, trzeba się zabijać, jak jesteś znany, także no, tutaj nie powiem, co mi przyszło do głowy. Powiem wam tylko, że Robert się zabija na wizji regularnie, ale
W sumie to samobójstwo, jak jesteś mało znany, to jest niepotrzebne w ogóle.
samobójstwo jest ogólnie niepotrzebne w tempaku. Wynika z choroby.
Ogromny błąd. To ludzie, którzy się zabijają, to jedno, że właśnie jak jesteś popularny, to się wtedy zabij.
No, Robert sobie podpowiedział.
Widzicie gościa przy dystrybutorze z piciem? To właśnie Oskarek XD wysnajpił was na streamie. Spójrz na niego.
Swoją drogą, patrzcie, ciągle 8 złotych, 8 złotych, tamtego. Leci to wszystko, a oni siedzą i fast fooda jedzą.
Widzę go, mocny jest. Masz rację.
A to wcale nie jest tanie. Mógłby ją gdzieś zabrać, tą dziewczynę.
O, zobaczcie. Streamer jakiś się zabił, nie? Technik Kowal jakiś. Nikt go nie znał.
Ja wiem, że oni pewnie gdzieś jadą i tak dalej, ale...
Zajebista okazja na wybicie się. Gdyby żył. Ale że umarł, to za wybicie się. Więc popełnił błąd. Mógł się zabić, jak byłby popularniejszy.
A po co się zabijać, jak się jest popularnym? O, i znowu beknięcie.
Najbardziej to mnie wkurwiają te cioty, co pod pociąg skaczą, albo z okna. Się kurwo chcesz zabić, to bardzo dobrze, to się zabij. Tylko czemu kurwa blokujesz pociąg, potem trzeba czekać 2 godziny, kurwa. Chuj kogo obchodzi twoje nic nie warte życie, cwelu. Ale blokujesz potem pociąg i ludzie muszą czekać godzinę.
Przypominam, to jest i tak dostępne, także to...
Tyle fajnych sposobów, żeby się zabić, a ty takie kurwa, żeby innym ludziom utrudniać. Albo ci co z okna skaczą, też debile.
Czyli Robert już o tym myśli.
No ale dobra,
Spadniesz na kogoś i co, kurwa, będzie problem.
to było to, także daruję wam ten fragment już, bo tu już nic ciekawego się nie wydarzy. Zwróćcie jeszcze uwagę, jak zachwycona jest ta dziewczyna tym, że tu jest odpalony stream i w ogóle jak między nimi rozmowa wrze, to pokazuje tylko, że mam wrażenie, że ona tam jest tylko dlatego, bo jeszcze jest kasa. Oczywiście mogę się mylić, albo wydarzyło się coś wcześniej. Tego nie wiem. Kurczę, to tak trochę jak z kamerą wśród... Nie no, z kamerą wśród ludzi, ale jest ciekawie. Cóż za emocje. Teraz drugi fragment, na szczęście krótszy. Robert mógłby ubrać spodnie. To jak tam wygląda, to już nie będę komentował, ale zwróćcie uwagę na szczęście wypisane na twarzy tej dziewczyny. A teraz posłuchajmy, na co wydaje Robert. Jeżeli mamy wspólnych widzów z Robertem, to wasze ciężko zarobione pieniądze, widzowie, bo wy musicie iść na etat do pracy, wyrobić tam 8 godzin, często w stresie, ciężkich warunkach, a Robert, posłuchajcie.
Odpalaj Excel.
Chciałem wam tylko powiedzieć po prostu, że kurwa styczeń, który był, tak narzekacie, był lepszy niż grudzień.
No, ja nie narzekam.
Bo po prostu nie ćpałem. A! <laughs> Gadamy o wydatkach, widzowie. No, pogadajmy, ile wydałem w grudniu na ćpanie, a ile w styczniu.
No, no.
To wam mogę powiedzieć, bo ja jak się kurwa odpalam, to zaraz zamawiam piątkę mefy. Ja im mówię, że im dam więcej, byle tylko szybciej przyjechali.
Aha.
Koks to zamawiam dwójkę, to 1000 zł idzie. No to takie 1600 zł wydawałem na strzała.
Aha.
I to ile razy tak było, kurwa?
Za jednym posiedzeniem.
To wydałem na narkotyki w grudniu wydałem pewnie z 8000. A w styczniu tylko 2000.
Ale zobaczcie, <laughs> zobaczcie, jaki żal wypisany na twarzy. Z 8000 wydał w grudniu, a w styczniu, w którym, podkreślam, słyszałem to przed chwilą, nie ćpał, tylko 2. No to dobrze, nie? To...
Czy półtora, no. No to pomyślcie o tym
Aha. Nie, tam 1000 czy półtora. Dobra, widzicie, bo słucham nieuważnie, bo tak się zapatrzyłem na twarz Roberta, takiego smutnego, że no, pomyślcie o tym, pomyślcie, na co wydajecie pieniądze.
chociażby, kurwa.
No, kurwa, pomyślcie. W ogóle to moglibyście mu wysyłać więcej, to by się nie musiał martwić. Ale zobaczcie, jak się tu śmieje do tej dziewczyny, kurczę, troluje, znaczy troluje też na pewno, ale on nie troluje, on po prostu taki jest. Doceńmy to, że nie drapie się po dupie.
I to już wszystko. Nie będę was męczył więcej. Pasutem w najbliższym czasie zajmiemy się innymi tematami, ale chciałem wam zwrócić uwagę, że jeżeli lubicie jakiegoś streamera, nie wysyłajcie mu pieniędzy, bo potem ćpa, zdrowie mu się psuje i będziecie go krócej oglądać. A tak jak Robert sobie dłużej pożyje, to no właśnie, nie pożyje sobie, jak będzie ćpał. Także przemyślcie to, komu wysyłacie swoje pieniądze. Cześć, trzymajcie się i do następnego.